Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Wcześniej Tomek, prezes firmy M A T, wspominał o rozwiązaniach chmurowych, jeżeli chodzi o, o to, co może zaoferować nam firma Autodesk. A ja Państwu przedstawię to szerzej, w jaki sposób mogą Państwo to wykorzystywać zarówno do, dla mniejszych firm, jak i do większych. Wszystkie chmurowe rozwiązania Autodesk są dostępne na platformie Autodesk Construction Cloud i z tej pomo- za pomocą tej platformy możemy obsługiwać praktycznie każdy aspekt życia naszego projektu. Sama platforma, samą platformę możemy otwierać z poziomu przeglądarki, z oprogramowania Autodesk, tak jak Revit czy AutoCAD, ponieważ też mamy tam segment poświęcony właśnie Autodesk Construction Cloud. Z poziomu komputera, pobierając narzędzie Autodesk Desktop Connector i za pomocą urządzeń mobilnych. Tym, na czym bym się skupił, jest to produkt B I M Collaborate. B I M Collab-, B I M Collaborate Pro. Autodesk oferuje swoje rozwiązania chmurowe poprzez kilka segmentów. Można kupić tylko i wyłącznie docsy. Docsy są też dostępne kup-, kupując, kupując kolekcję A E C. Mamy też i następnie możemy zakupić to w postaci B I M Collaborate. Wtedy jako projektanci bądź generalnie wykonawcy mamy dostęp do Docs, Design Collaboration i Model Coordination. To właśnie, o czym mówię, to są konkretne narzędzia, właśnie zakładki poświęcone konkretnym zagadnieniom. I oprócz tego jest jeszcze B I M Collaborate Pro, który posiada te wszystkie funkcjonalności jak Docs, Design Collaboration oraz Model Coordination. I dodatkowo daje nam możliwość pracy współbieżnej, co jest bardzo przydatne, jeżeli chodzi o większe projekty. I czym, czym jest, czym jest właśnie B I M Collaborate Pro? Jest to jedno źródło informacji Współpraca przy projektowaniu, zaawansowane analizy, analizy zmian. Dzięki temu również możemy automatycznie wykrywać konkretne kolizje. Mamy dostęp do szablonów projektów, przez co nie musimy za każdym razem tworzyć szablonu od początku i widzimy, co każdy, co każdy członek tego projektu wykonał. I przechodząc po kolei, to Tomek już trochę o tym wspominał, ale rozpoczniemy nasz, opowiem na początku o narzędziu Docs. Tak jak wcześniej wspomniałem, Docs jest dostępne też w kolekcji A E C, gdzie mamy też dostęp do programów Revit, AutoCAD, Navisworks i jest to takie najbardziej podstawowe, podstawowa funkcjonalność. Też później Państwu wejdziemy na platformę A C C i Państwu pokażę, jak to dokładnie działa. I oczywiście platforma Docs pozwala nam na pełną kontrolę dokumentacji, ponieważ widzimy wszystkich członków oraz możemy nadać konkretne uprawnienia dla konkretnych osób bądź firm oraz ról. W samym, w samych docsach mamy też widok wszystkich wersji, czyli na przykład wrzucam konkretny model, następnego dnia po dokonaniu odpowiednich zmian wrzucam ponownie ten sam model i automatycznie wtedy widzimy dwie wersje i zmiany, które nastąpiły. I tak, tak to wygląda ze wszystkimi innymi plikami. Możemy też stworzyć recenzję. Jest to system zatwierdzania dokumentów. Możemy stworzyć proces, gdzie będzie jedna osoba zatwierdzała bądź dwie. I działa to w taki sposób, że mamy określony pakiet dokumentów, który na przykład chcemy przekazać osobie, na przykład dla inwestora bądź innej ważnej osobie w projekcie, więc możemy to jej wydać i ona może albo zaakceptować, albo odrzucić. Wchodząc bezpośrednio w konkretne elementy na naszej platformie, możemy, możemy widzieć albo modele, albo konkretne pliki. Sam Docs obsługuje bardzo dużo formatów i Zdecydowaną zaletą systemu Autodesk jest to, że w przeciwieństwie do na przykład SharePoint od Microsoftu, możemy na naszej platformie za pomocą przeglądarki wchodzić do konkretnych modeli, obracać oraz dodawać swoje uwagi, co nam na przykład takie podstawowe przeglądarki folderów nie pozwalają. Następnie, jak na przykład przeglądamy nasz projekt, to możemy zobaczyć jakąś kolizję i bezpośrednio w tym widoku możemy zaznaczyć błąd, który się pojawia, który zobaczyliśmy i przypisać to do konkretnej osoby. Tutaj widzimy wszystkie kolizje, które właśnie tutaj powstały i można je zamykać bądź przekazywać innej osobie. To też bardziej sobie omówimy. Tak jak wcześniej omawiałem Docs, kolejnym narzędziem jest Design Collaboration. I Design Collaboration pozwala na zarządzanie procesem projektowym. Za pomocą Design Collaboration możemy stworzyć oś czasu tam, gdzie konkretne osoby, konkretni uczestnicy projektu wrzucali konkretne pakiety dokumentów. Pozwala to nam na lepszą kontrolę, żeby widzieć, czy wszystko idzie zgodnie z planem i oprócz tego możemy jeszcze zakładać spotkania, które będą miały, będą miały na, mają na celu rzeczy stricte projektowe. I osobiście uważam, że jedną z moich takich ulubionych zalet właśnie B I M Collaborate'a jest zakładka Model Coordination. Jest to bardzo przydatna rzecz, ponieważ pozwala nam zrobić to, co pozwala nam na przykład Navisworks, czyli automatyczne wykrywanie kolizji. Zarówno jak w Navisworks, jak i na naszej platformie A C C możemy zderzyć dwa konkretne modele i dostaniemy informacje o kolizjach, kolizjach, które występują i te kolizje możemy później przypisać konkretnym projektantom i wysłać im do y, poprawienia. Y, to samo właśnie, tak jak właśnie wcześniej wspomniałem, y, mamy też zakładkę Issues, tak jak to było w przypadku Docs i możemy tutaj właśnie wrzucać bezpośrednio z naszych, z wykrytych kolizji błędy i przypisać to konkretnym projektantom.
I na, najbardziej zaawansowanym elementem, jaki oferuje Autodesk, jest właśnie B I M Collaborate Pro, czyli paczka z tymi wszystkimi narzędziami, o którym wcześniej wspominałem, a oprócz tego pozwala to nam na usługę Revit Cloud Worksharing, czyli będziemy mogli stworzyć model chmurowy, który działa podobnie jak model centralny i kilka projektantów może pracować jednocześnie na naszej chmurze od Autodesk. Jeżeli mamy tylko i wyłącznie opcję B I M Collaborate, B I M Collaborate, to za każdym razem musimy, musimy wrzucać, wrzucać ten jeden projekt na naszą platformę. Więc samo rozszerzenie Pro jest bardzo, bardzo ułatwia życie i jest wręcz niezbędne przy większych projektach. Oczywiście da się prowadzić projekty na taką dużą skalę na B I M Collaborate, ale przy wersji Pro jest to zupełnie na innym poziomie. I tu jest właśnie pokazane, pokazany schemat, jak to te współdzielenie pracy wygląda w przypadku wersji B I M Collaborate Pro, czyli mamy jeden model centralny bądź chmurowy i kilka projektantów pracuje właśnie na, za pomocą modeli lokalnych właśnie na, wczytuje informacje do tego modelu centralnego. I co tak naprawdę daje nam ten B I M Collaborate Pro? Przede wszystkim poprzez model coordination i automatyczne wykrywanie kolizji możemy zredukować koszty prób poprawek, które mogą, które przy niewykryciu oczywiście spowoduje nam większe koszty. Przy wersji Pro poprzez pracę na modelach współdzielonych, znaczy modelach właśnie chmurowych, możemy szybciej realizować nasze projekty. Poprzez wykrywanie właśnie kolizji zmniejszamy ryzyko właśnie wystąpienia tych kolizji i poprzez funkcję do komunikacji, poprzez spotkania czy, czy właśnie zakładkę Issues, zdecydowanie poprawia to komunikację między branżami, jak i między projektantami. I dobrze, i teraz przejdę do, do właśnie samego B I M Collaborate Pro.
Do zakł-, e, oczywiście, e, Autodesk mnie zapytał, czy nie jestem robotem, e, więc musimy zaznaczyć, żeby rzeczywiście Autodesk uwierzyło. I tak. E, może ja jeszcze raz, e, włączę, ponieważ miałem tutaj cały czas włączone, aczkolwiek tak, mm, tak wygląda nasze okno powitalne. Oczywiście, yy, zgaduję, że część z Państwa pracuje na co dzień właśnie na platformie A C C, yy, ale wchodząc na platformę właśnie mamy do wyboru wszystkie nasze projekty, mm, na którym aktualnie pr-, pracujemy. Yy, wybierzmy nasz, yy, projekt, yy, związany z dzisiejszym webinarem i zaczynając od początku. W prawym górnym, w lewym górnym rogu mamy do wyboru wszystkie moduły, o którym Państwu wspominałem, czyli moduł najbardziej podstawowy Docs, moduł Design Collaboration oraz Model Coordination. Zacznijmy właśnie od omówienia właśnie Docsów. Tak jak właśnie pokazałem na prezentacji, jest to nic innego jak miejsce, gdzie po prostu mamy strukturę folderów, gdzie możemy nadawać konkretne uprawnienia konkretnym osobom, tak jak właśnie tutaj to widać. I to, co jest to, nad czym właśnie A C C ma przewagę, jeżeli chodzi o takie zwykłe serwery lokalne bądź takie bardzo podstawowe platformy C D jak SharePoint, które docelowo nie jest oczywiście platformą C D E, jest to, że bezpośrednio z docsów możemy wyświetlać nasz model. Oczywiście trzeba udostępnić na początku widok i możemy go śmiało oglądać. Mamy do dyspozycji widoki trzy D, to jest akurat model Revitowy, więc mamy tutaj wszystkie udostępnione widoki trzy D. Mamy dostęp do wszystkich, do naszych arkuszy, więc możemy to oczywiście przeglądać. Jeżeli zobaczymy jakąś, jakąś, jakiś błąd, to zawsze za pomocą adnotacji możemy zaznaczyć na przykład chmurką rewizji albo może lepiej kształtem konkretne miejsce. Oczywiście mamy dużo więcej opcji, możemy dodać też tekst do... Na razie nic nie będę dodawać.
Można oczywiście dodać zagadnienie, czyli nasze issue. Czyli zaznaczymy jakiś konkretny element na naszym na przykład widoku dwa D bądź trzy D i następnie zaznaczymy, że to jest clash. Oczywiście opcji, jaki to jest typ, jest oczywiście dużo więcej, ale właśnie w taki sposób otworzy nam się tutaj właśnie edycja zagadnień, gdzie określimy termin, do kiedy ma to być zrobione, datę, datę rozpoczęcia i co ważne, przypisać ten błąd konkretnej osobie, która znajduje się właśnie na naszym projekcie. Też możemy wybrać obserwatora, czyli osobę, która nie jest konkretnie przypisana do konkretnego błędu, ale dostanie, będzie miała wgląd do tego. I może tutaj właśnie kolegę przypiszę. I następnie jak to zostało przypisane, automatycznie pojawi nam się to zaraz w zakładce zagadnienia, co zaraz Państwu pokażę. Ale jeszcze oprócz tego możemy dodać tutaj załącznik w postaci na przykład tekstowej, bądź jesteśmy na budowie, zrobiliśmy zdjęcia i możemy tego jednego konkretnego momentu dodać tutaj zdjęcia, żeby pamiętać, że, co, że czymś to konkretnym było. Zanim jeszcze przejdziemy do zakładki zagadnienia, jeszcze jest taka fajna opcja, gdzie można porównywać konkretne widoki. Można porównywać właśnie konkretne widoki, czyli możemy wybrać dokument konkretny, bądź ten sam dokument, ale na przykład poprzednią wersję, żeby widać, żeby było widać, co się zmieniło. Tutaj właśnie wybieramy konkretny widok. Muszę tylko znaleźć, tak, to jest fifth floor, więc zaraz znajdziemy konkretny widok i wybierzemy opcję porównaj. Porównamy, czym to się zmieniło w wersji czwartej oraz wersji piątej. I tak, widzimy tutaj wszystkie zmiany, jakie, jakie powstały. Możemy je włączyć bądź wyłączyć, pokazać rzeczy, które, się, które zostały usunięte. Ale jeszcze oprócz tego mamy tutaj opcję, gdzie możemy za pomocą właśnie takiego przesuwa, takiej linii przesunąć sobie, żeby to odpowiednio porównać. I właśnie tak jak wcześniej wspomniałem, ważną zagadką do naszej koordynacji jest zakładka zagadnienia, gdzie właśnie widzimy tutaj wszystkie clashe, które zostały przypisane konkretnym osobom.
Tu też akurat widzimy właśnie miniaturę, ale jak wejdziemy bezpośrednio w, w ten clash, który wcześniej stworzyliśmy, to mamy tutaj widoczny plik, gdzie to powstało. Jak naciśniemy, to automatycznie przechodzimy do tego okna, który widzieliśmy wcześniej. Poczekam chwilę, aż to się załaduje i automatycznie widzimy, przeniosło nas do tego miejsca. Ja już z tego wyjdę. Oczywiście opcji jest dużo więcej, są też recenzje, tak jak wcześniej wspomniałem. Ale jeżeli chodzi właśnie o koordynację, no to ważnym punktem będzie model coordination. A jeszcze tylko może jeszcze wrócę na chwilę do docsów. Będąc jeszcze w zakładce zagadnienia, jeżeli konkretny błąd został już przez osobę, która została przypisana, naprawiony, to możemy później zmienić tego status, czyli jak na przykład zaczęliśmy pracować nad tym, no to znaczy, że oczekujące, bądź jak już skończyliśmy, to zamknięte. Oczywiście przychodzą nam też powiadomienia mailowe, jeżeli coś takiego się tutaj pojawi. Też jeżeli chodzi o kontrolę użytkowników, pokazałem Państwu kontrolę w postaci folderów, aczkolwiek tutaj widzimy wszystkich uczestników projektu i wszystkie moduły, które tutaj się znajdują. Wcześniej Tomek też wspomniał o module Takeoff, Build oraz Cost Management, aczkolwiek one się nie znajdują właśnie w rozszerzeniu, rozszerzeniu BIM Collaborate Pro. I na poziomie właśnie użytkowników możemy przypisać odpowiedni poziom dostępu, czyli jako zwykły użytkownik bądź administrator, czyli najwyższy, rolę, firmę i, i tak dalej. I przechodząc właśnie do Model Coordination, do naszej koordynacji międzybranżowej, oczywiście automatyczne wykrywanie kolizji możemy przeprowadzać poprzez program Navisworks. On jest dużo bardziej, dużo bardziej zaawansowany, aczkolwiek posiadając B I M Collaborate albo B I M Collaborate Pro, możemy to robić za pomocą właśnie modułu Model Coordination i osobiście uważam, że jest to dużo bardziej intuicyjne. intuicyjne. I tak jak w postaci w wypadku Navisworks, zderzamy tutaj dwa konkretne modele. Tutaj, tutaj zderzamy właśnie branżę M E P z architekturą. Możemy oczywiście utworzyć swój własny obszar koordynacji, czyli na przykład model konstrukcji i architektury i następnie automatycznie powinny pojawić nam się clashe między tymi dwoma modelami. Tutaj, jak widzimy, w podziale na ściany, podłogi i tutaj właśnie mapowo też na konkretne komponenty. I tak, wybiorę teraz ściany architektoniczne z na przykład tutaj wodkanem. I teraz widzimy, że automatycznie tam się wczytuje model. Oczywiście musimy, musimy chwilkę poczekać i mamy tutaj dostęp do wszystkich kolizji, jest ich naprawdę dużo, do wszystkich kolizji, które tutaj powstają. Możemy tutaj przechodzić od kolizji do kolizji, a następnie, jeżeli chcemy konkretną kolizję przypisać konkretnemu projektantowi, to wystarczy zaznaczyć. Widzimy, że nam obraz się automatycznie zmienił i widzimy teraz dwie struktury, które na siebie nachodzą i później tą kolizję przypis, właśnie utworzyć zagadnienie w postaci właśnie clashu. Tutaj zaznaczymy miejsce, ja go aktualnie nie widzę, ale zaznaczmy, że na przykład jest w tym miejscu. Teraz nam się otworzy pole, gdzie możemy przypisać do konkretnych właśnie projektantów, którzy są uczestnikami naszego projektu i jak już to będzie wykonane, to wtedy projektant, tak jak Państwu wcześniej pokazałem, zmieni status i za pomocą tego możemy kontrolować kolizję w naszym projekcie. Jest to bardzo przydatne, bardzo, bardzo przydatne. Ale przejdźmy teraz do, już, już trochę, już trochę czas nas goni. Przejdźmy jeszcze do tej opcji Pro naszego B I M Collaborate'a, czyli tak jak Państwu wcześniej wspomniałem, możliwość współdzielenia pracy z innymi projektantami na jednym modelu. Jak przejdziemy do zakładki architektura, to widzimy, że mamy tutaj model chmurowy. Też mam tutaj listę wersji. Tak jak Państwu wcześniej wspominałem, jak coś nawet zepsujemy, to możemy tutaj wrócić do poprzedniej wersji. I tak, będąc jeszcze raz, tylko przejdę do odpowiedniego oczywiście modelu. Mam tutaj wszystko otwarte, ale tutaj to jest wszystko, co wcześniej Państwu przedstawiałem. Może gdzieś tutaj jest template. O, to powinno być tutaj.
Więc to jest nasz projekt, który jest współdzielony właśnie w naszej chmurze. I tak jak w przypadku modeli centralnej, które mogą znajdować się na Revit serwerze, możemy oczywiście synchronizować nasze modele. Tu widzimy zakładkę do, do, do naszego, naszego A C C. Ale dzięki temu, że kilka osób może pracować jednocześnie właśnie na tym modelu, to od wersji Revit dwa tysiące dwadzieścia pięć jest kilka też funkcji, które ulepszają nam nasze właśnie współdzielenie pracy. Jest taka właśnie funkcja jak zmiana modelu koordynacyjnego i jak widzimy, tak jak to wcześniej było pokazane na, za pomocą przeglądarki na platformie A C C, w samym Revicie też możemy obserwować, jakie powstały zmiany na przestrzeni właśnie różnych wersji. To jest możliwe właśnie dzięki naszemu modelowi współdziel-, naszemu modelowi chmurowemu i widzimy, ile elementów zostało zmodyfikowanych. Możemy też to rozwinąć i zobaczyć, jak to wyglądało na przestrzeni poprzednich wersji. Kończąc, samo rozszerzenie Pro jest naprawdę bardzo, bardzo pomocne i zdecydowanie to ułatwia pracę, jeżeli są to większe projekty, ponieważ nie tracimy czasu na każdorazowym wrzucaniu projektu na naszą platformę C D E i zawsze mamy dostęp do najnowszej wersji, przez co nie ma takiego ryzyka, że coś zepsujemy. A dzięki też modułom, które są w samym BIM Collaborate, możemy kontrolować naszą współpracę branżową i wykorzy-, wyciskać, że tak powiem, z B I M-u tyle, ile się da. Dobrze. Będziemy już powoli kończyć, ale zanim skończę, skończę prezentację i odpowiem jeszcze na Państwa pytania. Tak jak już wcześniej właśnie wspomniał Tomek i Przemek, chciałbym Państwa zaprosić na śniadanie technologiczne z H P i Nvidia, żeby zobaczyć najnowsze rozwiązania tych firm na naszym rynku. Szkolenie, znaczy nasze śniadanie technologiczne będzie się odbywało siedemnastego czerwca o godzinie dziewiątej w hotelu Premier w Krakowie.
I oprócz samych technologii będzie oczywiście pyszne śniadanie, więc myślę, myślę, że oprócz samej, samej wiedzy można miło spędzić czas z innymi projektantami bądź z nami na pysznym śniadaniu oraz na pysznej kawie. I dziękuję Państwu za uwagę. Ja przejdę teraz do czatu i jeżeli Państwo mają jakieś pytania, to ja śmiało, to ja bardzo chętnie na te pytania odpowiem. Troszeczkę przekroczyliśmy czas. A jeżeli też Państwo mają jakieś pytania, które chcieli, to zawsze też można zadać je później. Tutaj zostawiam kontakt do siebie, więc proszę śmiało, śmiało te pytania zadawać. Ja też przypominam, że oprócz tego, że dostarczamy sprzęt, jesteśmy partnerami Autodesk, więc jeżeli też mają Państwo jakieś pytania zakupowe, no to chętnie, chętnie wspomożemy Państwa w zakupie, tak żeby dokonać tego zakupu jak najbardziej korzystnie. Poczekam, aż się pojawią może jakieś pytania, ale aktualnie nie widzę, żeby, żeby ktoś coś, coś pisał. Dobrze, jest już trochę po czasie. Zostawiam Państwu też kontakt do siebie. Ja bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wyciągnęli Państwo trochę nowej wiedzy, czegoś Państwo się nowego nauczyli i bardzo się cieszę, że mogłem poprowadzić ten pokój i bardzo dziękuję Państwu za uczestnictwo. Więc życzę też miłego dnia oraz miłego weekendu i do widzenia.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.